Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Fall Guysa, moi drodzy. Sorry trochę za mój głos, ale mam katar i przez to mój głos może być trochę inaczej, mnie trochę boli gardło, ale nie o tym w dzisiejszym odcinku, ponieważ w dzisiejszym filmie, moi drodzy, zagramy sobie z Manojkiem i zrobimy pewien challenge. Pewien challenge, który no nie był prosty, bo nam trochę to zajęło z Manojkiem i jak już graliśmy, to naprawdę były takie emocje, że myślałem, że się to nie uda, ale na szczęście się udało. Jest to oczywiście akcja sponsorowana przez Epic Games, dokładnie nazywa się to InFancer, po prostu takie challenge dla influencerów, więc razem z Manojkiem dzisiaj sobie przejdziemy jeden z nich. Zobaczcie, co z tego wyszło, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że tak, łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie do Manojka również, on dobija milion subskrypcji. A jeżeli chcecie więcej u mnie filmów z Fall Guysa, łapa w górę, moi drodzy, jest to bardzo ważne, więc łapka w górę, żeby panda wyzdrowiał. Możemy jeszcze sobie sprawdzić na szybko sklepik, czy jest coś nowego i nie będę wam już przedłużał odcinka, więc tutaj jakieś skinki to one były. Tutaj nic ciekawego, jakiś sklep tygodniowy, nie, dobra, no to co, moi drodzy, przechodzimy już do filmu. A więc, moi drodzy, jest już ze mną Manoyek.
Witam, dzień dobry, dzień dobry.
I dzisiaj postaramy się przejść grę i ją wygrać bez upadku. Ani razu nie możemy się przewrócić z mapy, spaść i tak dalej. I musimy dojść do finału i później jeszcze ten finał wygrać, więc będzie bardzo ciężko. Dlatego przywołałem Manojka, <laughs> który jest bardzo dobry w fasolki i mi pomoże na pewno w tym challenge'u.
Tak, ja myślę, że mi przywołali, żeby było jeszcze bardziej ciężko, bo ty lubisz, jak jest ciężko, więc damy radę przejść pierwszą rundę, myślę chociaż.
No myślę, że pierwsza runda nie będzie jakimś wielkim problemem, ale zobaczymy, jak później to będzie wyglądało. Dobra, to co? Ej, w sumie na tej mapce to ciężko spaść, tylko czy robimy tak, że nie możesz spaść z przeszkody? Na przykład tu jak są te kółka, nie możemy spaść na dół, czy to już za ciężkie i po prostu nie możemy spaść w tą przepaść taką? Bo to też od tego zależy.
Nie wiem, Pandzio, decyduj.
Nie no, mi się wydaje, że bez upadku chodzi o to, żeby spaść z mapy.
Przepaść.
Tak, no bo jak będziemy spadać...
Dobra, no i łatwo, no. Musimy dać lekkie fory dla Manojka.
No tak, bo jak...
Spaść to wiesz, wszędzie mogę spać pewnie. A to jakbym teraz spadł, to nawet śmiesznie było. Nie musiałem dalej grać. <laughs> O nie, dobra, bo ja prawie naprawdę spadłem.
Nie no, teraz to nawet ciężko upaść. Z czego? Jak tam nie masz czego spaść na razie.
<laughs> No z mapki, bo mnie tak kółko wybombiło na bok.
A, no chyba, że tak. Nie no, ale na razie to bardzo fajna mapka nam się wylosowała do tego challenge'u.
Nie, no ja nawet nie przejdę tego. Panda, kogoś ty wziął do odcinka?
Spokojnie, ja będę pierwszy. Damy radę. Ważne, żeby śmiesznie było.
Ty, a co to za bomby jakieś wybuchają? Nie, no trolują tutaj.
No to jest z finału. Z finału z Blastballa.
Trolują.
Dobra, w sumie mogliśmy zrobić tak, że nawet nie można spaść z przeszkody, bo i tak jest dosyć łatwo.
No, mogliśmy, bo bym przegrał wtedy właśnie.
<laughs>
Ty, tu nie ma double skoku jak Stumble Guys, co jest grane?
Ja sobie lecę na spokojnie. Dobra, pierwsze miejsce raczej wlatuje.
A jest double scope, kontrolem.
No. Dobra, pierwsze miejsce, czekam aż dojdziesz do tej mety, zobaczymy, jak sobie radzisz.
Biegnę, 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 tylko zapomniałem, że można się rzucać.
No można.
Nie no, nie wiem, czy to biegnę.
Nie, o.
Panda, daj jakiegoś tipa, co mam zrobić? Jestem przedostatni.
Biegnąć pod górkę. Może mogłeś chwycić tą kulkę i Nie, no.
Nie no, nie dobra! Nie.
Manoyek, troll jakiś, co to ma być? Ja miałem pierwsze miejsce, a ty nie przeszedłeś mapy?
Waliza, waliza totalna.
Nie no, nie mogę.
No ale ty jesteś prosem, tak? A ja gram w Fortnite, no to nie ma co się dziwić.
Ajajajajaj.
Pancia, bo tu już jest gdzie spaść, to musisz uważać.
Spokojnie. Aha.
O!
<laughs> Nie, no nie, dobra. To jest jakiś żart. Specjalnie oni mnie chwycili. Dobra, to się wytnie po prostu, nie? <laughs>
<laughs> No nieźle ci poszło, muszę przyznać.
No to co, lecimy próba numer 2 w przejściu.
Chyba ciężko spać dość.
No tutaj jest bardzo ciężko spaść z mapy. W sumie jedyna możliwość to dopiero na tym środkowym wiatraku.
Ty, a co to są te warzywa i miecze w powietrzu?
A to jest taki event aktualnie trwa w gierce, gdzie tam musisz uzbierać chyba ze 150 tego i potem będziesz miał taki plecak jakby, więc spoko, bo darmowe skiny rozdają.
Okej.
Co jakiś czas jest coś takiego i teraz trzeba zbierać takie rzeczy na mapach. Później jakieś różne rzeczy możesz odblokować dzięki temu. Dobra, jak sobie radzisz?
Ej, panda, jak nie przejdę, to sobie nie obrazisz się znowu, nie?
<laughs> Nie, no jak znowu nie przejdziesz? Przecież ja jestem jakiś top 5.
No bo to jest za ciężkie.
Przecież to jest mapa z pierwszego sezonu. Tak może ona być za ciężka.
No ale ja nie grałem ostatnie 10 sezonów. Dobra, lecę środkiem, to mi pomoże i wygram.
No dobra. Nie, <laughs> z środkiem to spadniesz tym bardziej.
Mówię ci, patrz. O, ale mi pomogło. Nie, no dobrze, dobrze było.
No, dopóki nie spadniesz, to jest git.
A ty już przeszedłeś?
No, jestem na tym pod górkę.
<gasps> Czekaj, panda. O!
Dobra, jeszcze go chwycę.
Nie, nie, nie.
A, dobra, szóste miejsce. Spadłeś?
Nie, nie. A, zapomniałem, że mogę spadać.
<laughs> No mówię, <laughs> nie. Nie wiem, kiedy my przejdziemy to, ale dobra.
Dla mnie challenge'em jest przejście mapki, a nie, że nie mogę spaść, no. No ale dobra, no stoję i nic nie robię.
No trochę tak. Powinni dodać coś takiego jak w Fortnite, że możesz nieść kogoś, co jest powalony. To bym cię niósł tutaj i <laughs> może byś wreszcie przeszedł rundę ze mną <laughs> bez spadnięcia.
Nieźle, no śmieszne, śmieszne. No widzę, że teraz tutaj humor olbrzymi, z Manojka się naśmiewać. Super, super panda.
No, musisz po prostu mnie częściej spektatować, zobaczysz, jak przechodzę mapę i następną ci się uda przejść razem ze mną już.
Dobra, taki jest plan. Myślę, że się uda.
Dobra, no to zobaczymy, czy weźmiesz lekcję <laughs> do kolejnej mapki. O, tego ziomka chwycę, patrz. On nie przejdzie dzięki mnie. Czekaj, tylko muszę go dogonić. Nie, no nie dogonię go. Przypał.
No i drugie.
No, drugie. Nie, jeszcze go mogę chwycić.
A te kolorki to one coś robią, czy nie? Te takie na ziemi.
Nie, to nic nie robi. Muszę zdążyć, 17 osób. Dobra, to jest i tak przedostatnia jeszcze. Okej.
Dobra, masz to, masz to, masz to.
Tutaj, tutaj, tutaj.
No, dobrze!
O Jezu!
Chwycił się!
Brawo!
Dobra, nice, czwarte, czwarte. Dobra.
Nie no, super pandzia ci poszło, super ci poszło.
Jeszcze jedna chyba i finałowo, <laughs> więc może się uda.
No, oby teraz jakaś piłka była czy coś. Albo nie, bo to...
No, choć na piłce też może być teamówka, no nie <laughs> wiem, zobaczymy.
<laughs>
No nie, no czemu to mi w drugą stronę uciekło? No dobra, mam.
Ładnie, no.
Jestem u góry. Właśnie wydaje mi się, że lepiej jest tu skakać, żeby w tej strefie takiej grawitacji tu jeszcze być.
Ty, no chyba będziesz to miał, bo oni chyba mają mniej w większości od ciebie.
No ja nawet chyba pierwszy będę.
No i... A, panda!
Nie, dawaj. A, trzeci, ale dobra, przeszedłem.
Bardzo dobrze!
Finał. Dajcie mi jakiegoś heksagona, proszę.
No, byłoby idolo.
Jakiś heksagon.
Albo skakanie nad pałką.
<laughs> No, Jump Showdown też byłby dobry. Najwyżej mi się nie uda, ale nie.
3, 4 i spadamy, patrzcie.
Nie, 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 nie. Tylko muszę znaleźć tak, żeby nikt mi na to nie wchodził. O, patrz. I muszę tak.
Okej.
I akurat wtedy to ostatnie mi się pojawi normalnie.
Co ci się pojawi? Nie, no nie, no wiedziałem, że to się tak skończy.
Nie! Nie, no przeskoczyłem to. No to się pojawia to ostatnie wtedy. Najgorzej, no. Tak daleko być i odpaść, masakra. Tu jest żółty. Nie, on mi go zabierze. No zabrał mi go. O! Nie! No co?
Ja pierniczę.
Nie, no nie mogę. Dajcie mi guzika. Dwa muszę tylko kliknąć.
Ty, no ja nie widzę żadnego.
No <laughs> haha. Idę na guzik i akurat chłop mi go klika. 4 miejsca są. O, tu jest. Dobra, jeden.
Jest.
Jeden, tam jest, no widzę.
Tam jest, przy tą... On to leci pierwszy.
No nie, no. Tu był, tu był.
Był tam.
Dobra, mam, let's go.
Proszę. Jezus, Majku, jak ja byłem zestresowany.
Ja nie mogę, dobra. <laughs> 9 osób przechodzi, dobra. Finał wreszcie. O, jest! Najprostsze co może być, zwykły heksagon, dobra, super. To teraz tylko na spokojnie sobie na wyższych strefach skakać i będzie dobrze.
Pandzia, musisz. Nie, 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 ja proponuję na dół, dziurę wielką.
<laughs> Nie, nie, to nie jest dobry pomysł przy 9 graczach.
<laughs>
Jakby było z 18, to może tak.
Dobra, ale no tutaj chyba najbardziej swojego skilla możesz pokazać. Zrób to, Pandzia, proszę.
No, tutaj w sumie jak się sam pomylę, to spadnę, a jeżeli się sam nie pomylę, to <laughs> damy radę.
No, to nie pomyl się, okej? Dzięki, dzięki. Będziemy z widzami wdzięczni. O.
Patrz, po co tam skakać, jak tu masz jeszcze klocki?
Dobra, dobrze. No ale ten, czy to on też chciał? Oj, no tu. Ojejku.
Nie, to spokojnie. Dopóki nie jestem na jakichś nie wiadomo tam platformach od dołu, to jest dobrze. Dobra, jestem giga wysoko.
Jezu, ja nie już się boję mówić, o taki jestem. Nie, nie, nie spadaj, proszę.
Nie no, spokojnie raczej. 3 osoby już odpadły, jest dobrze.
Już 4.
Co jak moja fasolka ma lęk wysokości?
No, ja mam lęk teraz przed przegraną. Myślisz tam, no nie wiem, czy to błąd nie zrobiłeś.
Kończą mi się klocki.
Tam chyba nie doskoczysz. Doskoczysz, okej. Teraz tu, od razu chyba musisz wracać, no.
Dobra. Gdzie on jest? Tam. Dobra.
No, on ma dużo, musisz skakać powoli. On ma chyba więcej klocków, pandzia.
Spokojnie.
No nie! Chociaż... Oj.
Nie dosięgnę do tego.
Nie!
Nie, no drugie miejsce.
Ale to zabrakło, no nie wiem, z 5 klocków, 6 może.
<laughs> No. Ja nie mogę, nie, masakra.
Ja bym zaliczył, wiesz? Moim zdaniem idealnie zagrałeś.
<laughs> To. Tylko niestety nie jestem zwycięzcą. Fajnie, że 15 tysięcy osób przede mną przeleciało tą rurą.
Ej, co tu? Gdzie teraz?
Tutaj skacz w rury niżej.
Okej, widzę.
I później na tych kółkach trzeba uważać, bo jak te kółka się tak przechylą, że spadniemy, to jest koniec.
Leciałem. O, ale fart. Nie, nie. Uff.
Dobra, ja sobie <laughs> poczekałem chwilę, bo wolałem nie ryzykować.
Nie.
Dobra, spadłeś? Czy nie jeszcze? <laughs> No dobra, to już wiem, o co chodzi.
A jak myślisz? Pamiętaj, to jest pierwsza runda, to nie ma innego wyboru. Bo mi się tak kółko przewróciło, no.
Okej, okej. Tu właśnie ja poczekałem sobie chwilę, żeby mi się tak kółko nie przekręciło.
Ale nie, no w sumie kółko było git, tylko potem nie doleciałem z tego kółka do kolejnego jakimś cudem, nie wiem czemu.
Ja na razie nie spadam, więc jest dobrze. Tylko niech mi dadzą to. Dobra.
Ja jeszcze biegnę, może się chociaż nauczę tej mapki.
Chwyciłem się. Okej, wolę iść sobie z tej strony. Wydaje mi się, że tu będzie prościej. Okej, na razie poczekam.
Cały czas zapominam o tym chwytaniu.
Ej, ale jakieś dziwne nowe przeszkody tutaj dodali. Nie grałem jeszcze na nich. Co to jest jakaś ściana ruszająca się na końcu? O co chodzi? Dobra, wskakuję do rury, przeszedłem. Bez przewrócenia się, więc jest dobrze. Nie da spaść z mapy, więc o tyle dobrze. O, jest dobrze. Ale tu nie można spaść, <laughs> tyle dobrze.
No niby tak, ale jak będzie 20 osób, to może być trudno znaleźć to.
No ale też dużo osób przejdzie tą mapę, pewnie z, nie wiem, z 15.
Prawda, prawda.
A już przy 15 może być finał. Nie, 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 nie.
Jest.
Skacz tu, wstań.
Dobra, nikt nie idzie, nikt nie idzie, masz to.
Dobra, git, mam.
Brawo. Po lewo jest, ale już tam pewnie będą w grawitacji.
Tu jest, tu jest.
O, pięknie.
Dobra, 3. Tam jest, ale nie zdążyłem.
Nie no, lepiej się nie mogło zacząć.
Nie no, teraz już na spokojnie przy takiej ilości ludzi.
Po lewo, w grawitacji, nie wiem czy widziałeś, ale już zużyty.
Tu są 15 milionów klocków.
No. Dwa pod rząd znalazł. O, jest!
Dobra, mam 4. <laughs> Nie wiem, co on zrobił. O, tu leci.
Po prawej.
Tutaj dwa lecą coś, co?
No, dobra, 5.
Brawo!
Drugie miejsce, dobra. A tutaj tylko 6 osób musi odpaść. Tu nawet nie ma, że ileś ma przejść. Mogę sobie biegać na razie dookoła, póki to takie wolne.
Nie wiem, ufam tobie, rób tak, żeby wygrać, okej?
Może ktoś... No, <laughs> mam nadzieję. Chciałbym wreszcie dojść drugi raz do finału. Dobra, niech tu ktoś spada, nie wiem, o moją głowę się przewróci czy coś. O, dobra, jedna osoba spadła już. Jest dobrze. Dobra.
Git. No ale teraz już finał chyba będzie, co?
No, mam nadzieję. No bo jest nas 11 albo 12. To jest proste do momentu doskoczenia tam dalej.
Tak, tylko pamiętaj, musisz być turbo bezpiecznie to robić.
Tak, wiem. Znaczy tutaj jest ciężko na razie odpaść, bo to jest jeszcze dosyć szerokie wszystko.
<laughs> Nie wiem, to już było bliskie.
Ale to by mnie nie wyrzuciło, to by mnie do góry podbiło.
A, okej.
O tak, o.
No!
No i nic. <laughs>
Dobra, się bałem, że spadniesz.
Nie, nie, nie. Tutaj można spaść. Jeszcze te klocki jeżdżą, śmieszne. Tutaj trzeba uważać, bo cię chwytają.
<gasps> Pandzia.
Dobra, deska, deska musi tu przylecieć. O, dobra.
Nie! O jest.
Dobra. Jaki fart, nie! <laughs> Co to było? Dawaj, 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 dobra. I teraz jest najgorsze. Bo to jest jak na Jump Showdownie teraz. Oto.
No. Nie.
Jaki fart, nie mogę. Dobra. Oni jeszcze cię chwytają.
Pan jak to skończy teraz.
Oni są właśnie tacy, że cię jeszcze chwycą przy tym.
Okej, a tu odpada, tu się da dobiec do mety, czy tu po prostu kto spadnie, to odpada?
Nie, tu się da dobiec do mety.
Okej.
Mówię, że z 4 osoby to... Dobra, już na koniec idę. Teraz najgorsze przede mną. Tu trzeba bardzo bezpiecznie zagrać.
Nie no, trolują.
Dobra. To jest najgorsze teraz, patrz, są jakby 6 tych jest, ale w sumie można skoczyć na 2.
No.
Dobra.
Dobrze.
Ja go jeszcze zrzucę.
Masz to!
Zrzucę go jeszcze, dobra, nice.
Nie, nie, nie zrzuc. A, zrzuciłeś go.
No bo on biegł zaraz za mną.
Dobrze, Jezus, Pandzia, jesteś mistrzem.
4 osoby? Czy strzeliłem dobrze? Nie, 5 przejdzie.
Nie, 5.
No. No ale połowa odpadła.
O.
Dobra, finał, proszę, heksagon. No mówiłem, nowy roll-off.
No.
Wygrałem na tym raz, bo tu jest strefa grawitacji raczej teraz.
A to nie jest stary Rolof?
To jest stary, znaczy zdjęcie jest stare, ale pewnie będzie ten nowy, że będzie podzielony na pół i będzie strefa grawitacji, no.
A mi się wydaje, że właśnie będzie... A, faktycznie.
O dobra, zrespiłem się po lepszym miejscu.
No nie wiem, Pandzia, ja nie będę nic mówił, kibicuję ci. Proszę, wygraj to dla nas, żeby już psycha nie siadała.
<laughs> Postaram się.
I dla widzów oczywiście.
Ej, czwórka nas przeszła, ktoś wyszedł z gry. Jest nas 4.
Chyba tak.
Dobra, idź tam. Ten kolorowy.
<gasps> Ty musisz uważać z tymi skokami tu.
No właśnie, na razie mogę tak powoli, ale później jak to przyspieszy, to trzeba właśnie takie dalekie skoki robić.
Patrz, spadli?
O, dobra, odrzuciło.
We dwójkę, 1 na 1.
1v1, no. 1 na 1. Dobra, ja skaczę po tej stronie, on niech sobie skacze po tamtej i tyle. Weź go może spektatuj.
To jest to.
Co on robi?
Dobrze. No to jakimś wikingiem jest. On wyszedł teraz sobie ze strefy.
Już się slime podnosi.
Dobra, I'm Just Better się jeszcze nazywa, no to może być ciężko. O, ja nie wiem, co się... Ty, no powinno go to wypchnąć. Co jest grane?
Nie, no co jest? Jak on na tym ustał?
Dwa razy go uderzyło to i on nie wypadł.
Widziałem go, bo akurat w moją stronę jakby leciał.
Jest zablokowany, będzie skakał do ciebie chyba. Panikuje, panikuje, skacze do ciebie.
O, może go trafi ta ściana, nie.
Tak. Wraca do siebie, wraca do siebie.
Zdąży chyba. Ja nie lubię tych jego ścian, te moje są lepsze, bo jego się otwierają, zamykają.
No tak, tylko że właśnie nie rozumiem, bo on dwa razy jakby w to wszedł, ale to może być też błąd poglądu po prostu. Skoczył w ścianę centralnie, zgliczowany jest, ale żyje.
Wytyfy.
To jakiś cheater jest, I'm just better.
Fall Guys, jak przegram na cheatera, to zaliczmy to.
To prawda, znowu go uderzyła ta.
<laughs> Spadnie!
Spada! Mamy to!
Jest!
Mamy to!
Dobra! Wygrałem bez spadnięcia z mapy, wreszcie, dobra, masakra.
Pandzie, jesteś mistrzem! Ja nie przyszedłem 4 razy pierwszej rundy, ale to nieważne, ważne, że mamy ciebie.
50 minut. <laughs>
<laughs> GG.
Ja nie mogę, co to jest za challenge w ogóle odklejony?
Uff.
Ale dobrze, że tamci odpadli na początku we dwójkę, bo już potem 1v1 to już albo on, albo ja już.
Prawda, no.
Nikt sobie nie przeszkadzał.
Uff.
Dobra.
Cudo, cudowne.
Widzowie, stawcie łapkę w górę, bo to było ciężkie bardzo.
Oj tak, trzeba.
I zasubskrybujcie mój kanał, wbijajcie do Manojka również, bo Manoyek dobija 1 000 000 subskrypcji, więc wbijcie do niego. O, i dół od Złotej Wiedźmy dostałem. To jest skinek za winy. Trzeba mieć 254 korony i właśnie wbiłem, więc fajnie. Dobra.
Gratuluję.
To co, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!
Pa, pa.